Ołtarz rodzinny, dzień sto siódmy, szesnastego kwietnia. Któż z was, gdy ma sto owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustyni i nie idzie za zgubioną, aż ją znajdzie? Kiedy ją znajdzie, wkłada na swoje ramiona i raduje się. A przyszedłszy do domu, zwołuje przyjaciół i sąsiadów i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem moją zgubioną owcę. Mówię wam, że podobnie w niebie większa będzie radość z jednego pokutującego grzesznika niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują pokuty. Ewangelia Łukasza piętnaście, cztery do siedem. Kilka tygodni temu zapytałem się mojej żony: kochanie, czym jest wartość? Czemu mogłabyś przypisać wartość? Hmm, odrzekła ona. Co masz na myśli, Billy? A ja powiedziałem: otóż wartość. Przypominam sobie, jak przed wieloma laty kupiłem sobie mojego pierwszego małego Forda Model T. Byłem wtedy grzesznikiem. Około tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. Ja po prostu polerowałem tego malucha cały dzień. W niedzielę pozostawałem w domu, nie chodziłem do kościoła i polerowałem go, aby miał połysk. Otóż co gdybym dzisiaj starał się znaleźć choć jeden kawałek z tego samochodu? On przepadł. Człowiek by go nie odnalazł. Jest z nim koniec. Co gdyby ktoś przyszedł tutaj dzisiaj wieczorem i powiedział: Panie Branham, ja pana bardzo doceniam. Oto mam zamiar dać panu milion dolarów. Ja odrzekłbym: wie pan, dziękuję panu. Ja to przyjmę i wyjdę, aby dać pokarm wszystkim ubogim ludziom. To byłoby bardzo miłe. Po prostu chodziłbym od domu do domu, albo posyłał im artykuły spożywcze i żywność. Wdowom dałbym na węgiel i drewno, małym dzieciom dałbym na odzienie. Udałbym się do szpitali i zapłacił rachunki tych, którzy ich nie mogą zapłacić i tak dalej. I czyniłbym dobre rzeczy. Lecz kiedy przyjdę do niebios, wszystko to skończyłoby się. Lecz co gdybym pozyskał jedną duszę do zbawienia? Co gdybym miał dzisiaj wieczorem sto miliardów dolarów leżących tutaj? I co mógłbym uczynić, mając tych sto miliardów dolarów? Mógłbym wysłać misjonarzy do całego świata. Ja sam wyjechałbym i prawdopodobnie pozyskałbym miliony dusz. Ja nie wiem. Lecz gdybym miał sto miliardów dolarów leżących tutaj, z tej strony, a mały guzik po tej stronie, i gdybym nacisnął ten mały guzik, straciłbym tych sto miliardów dolarów, a jeżeli bym go nie nacisnął, to zostawiłbym je dla siebie.
Lecz gdybym nacisnął ten guzik, a mój drogi stary tata, który już odszedł poza kurtynę czasu, zstąpiłby w dół tym przejściem i ja mógłbym siedzieć tutaj i rozmawiać z nim dziesięć minut, zrezygnowałbym z tych stu miliardów bez żadnego zastanawiania się. Tylko abym mógł porozmawiać z moim tatą choć raz jeszcze. Więc gdzie jest prawdziwa wartość? Czym ona jest? Myślę, że gdybym mógł pozyskać jedną duszę do zbawienia, jednego małego murzynka, względnie ktokolwiek by to był, jak długo istnieje wieczność i ta światłość, i ta gwiazda Boża świeci w chwale, moje imię byłoby połączone z pozyskaniem tej duszy do zbawienia. Czytaj dzisiaj Księga Kapłańska dwanaście, Estery siedem, Jeremiasz siedem, jeden do szesnastu, Ewangelia Łukasza piętnaście.